Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj mam nadzieję taki krótki odcinek o tym, jak często przychodzić do gabinetu protetyka słuchu. Zapraszam. Żyjemy w szczególnych czasach, w czasach pandemii i każdemu z nas zależy na tym, żeby jak najmniej kontaktować się z innymi ludźmi. Dlatego wielu z Państwa zadaje sobie pytanie, no dobra, jakie jest to minimum tego, kiedy ja muszę się pojawić w gabinecie protetyka słuchu? Odpowiedź na to pytanie zależy od kilku czynników. Po pierwsze od tego, czy jesteśmy doświadczonymi użytkownikami aparatu słuchowego. Po drugie, jaki rodzaj aparatu słuchowego mamy. I po trzecie, jak bardzo mamy wprawne właśnie ręce, w jakim jesteśmy wieku. No te trzy czynniki musimy wziąć pod uwagę. I teraz biorąc pod uwagę to, jak długo mamy aparat słuchowy, no to nowi użytkownicy, którzy dopiero co mają założone aparaty słuchowe, my często prosimy takie osoby, żeby zaraz w ciągu miesiąca, jest to 2-3 tygodnie, maksymalnie miesiąc, żeby w tym czasie pojawiły się w naszym gabinecie na wizycie kontrolnej. Wtedy też na takiej wizycie odpowiadamy na pytania. Prosimy, żeby zapisać sobie podczas tego miesiąca pytania, które się pojawiają, jakieś wątpliwości. My utwierdzamy też pacjenta w dalszym użytkowaniu aparatu słuchowego, rozwiązujemy te wątpliwości, dokonujemy czasami przestrojenia aparatu słuchowego, uwzględniając uwagi, albo po prostu pacjent dokupuje dodatkowe akcesoria typu zestaw do czyszczenia aparatu słuchowego, baterie itd., itd. Temu wszystkiemu służy ta pierwsza wizyta. A co jeśli pacjent jest już doświadczony, ma aparat słuchowy według mnie najmniej obsługowy, czyli taki BT, taki zauszny, no to wtedy minimum takie, jakie zalecamy, to w zależności też od gwarancji, bo jedni pacjenci mają gwarancję 3-letnią, tą podstawową, inni mają 5-letnią rozszerzoną. Pacjenci, którzy mają 5-letnią rozszerzoną gwarancję, oni proszeni są o to, żeby przychodzić przynajmniej raz na pół roku na czynności serwisowe. Natomiast pacjenci z podstawową gwarancją muszą odwiedzić nasz gabinet przynajmniej raz w roku. I uważam, że raz w roku to jest takie minimum, minimum, żeby pojawić się w gabinecie protetyka słuchu, no bo wtedy protetyk obejrzy nam ucho, zobaczy, czy nie gromadzi się tam za dużo woskowiny, sprawdzi ten aparat, zobaczy, czy nie zebrało się na mikrofonach dużo kurzu. Może trzeba wymienić jakieś filtry, inne rzeczy, obejrzy stan obudowy, czyli no, zrobi wszystko, żeby nam ten aparat działał jak najdłużej i jak najlepiej. No i jeszcze trzeci czynnik, o którym powiedzieliśmy, czyli rodzaj aparatu. I uważam, że z aparatami wewnątrzusznymi powinniśmy pojawiać się bez względu na to, jak długo mamy gwarancję, przynajmniej 2 razy w roku. No, mamy tam dwa rodzaje filtrów, filtry zewnętrzne i filtry od i filtry, które mamy przeciwko woskowinie. Na dodatek są to bardziej aparaty narażone na wilgoć, ponieważ są w uchu, w środku i są one mniejsze. Często my nie dostrzeżemy swoim okiem jakichś detali, które wpływają na zużycie aparatu, a protetyk słuchu, wprawny protetyk słuchu bez problemu to wyłapie. Też dosyć często powinno się chodzić z moimi ulubionymi aparatami, czyli typu RIC, tymi, które mają słuchawkę w uchu i mały aparat za uchem. Z tymi aparatami również zalecałbym przychodzić 2 razy w roku, ponieważ właśnie newralgicznym elementem jest słuchawka w tych aparatach, tutaj ten przewód, który łączy. No, te wszystkie dyskretne rozwiązania będą wymagały od nas więcej uwagi. Tak jak wspomniałem wcześniej, najbardziej pancerną konstrukcją będzie aparat BT. Tutaj poza zesztywniałym wężykiem nic nie powinno się dziać, chociaż też zdarzają się zabrudzenia, ale przy wizycie raz w roku naprawdę powinno to wystarczyć. Kupujemy wtedy wężyki na zapas i sami sobie tutaj to możemy czyścić. Wkładkę też możemy czyścić sami, co już pokazywałem na ostatnim odcinku chyba. No dzisiaj producenci aparatów słuchowych wychodzą nam naprzeciw. Wielu czołowych producentów ma już funkcję zdalnego programowania i to jest fajna funkcja właśnie w takich sytuacjach, jak mamy teraz, kiedy ograniczamy kontakty, kiedy mniej wychodzimy, albo kiedy osoba jest obłożnie chora i na przykład nie może wychodzić, albo jesteśmy na urlopie gdzieś za granicą, to wtedy łączymy się ze swoją aplikacją i protetyk słuchu może nam przestroić aparat słuchowy. No, takie funkcje ma Interton, niedługo już będzie miał Bernafon i też ma takie funkcje Phonak w nowej platformie Paradise. Może nagram jeszcze odcinek o tym. Jeżeli Państwa to interesuje, to serdecznie zapraszam. Podzielcie się ze mną o tym w komentarzach. Dajcie też łapkę w górę, to mnie motywuje do tego, żeby kręcić dalsze odcinki. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Państwa pomocny. Tymczasem życzę dużo zdrowia.